I am your father.
Noc już zapadła, pies zawył w budzie, księżyc pojawił się na niebie blady, więc posłuchajcie wszyscy teraz, moi ludzie, tej oto paintballowej ballady. A wesoła będzie to ballada. Otóż jestem w autobusie na polu AREA 51 Paintball Grodzisk Wielkopolski i mam ze sobą kartkę z pytaniami, które często nam zadajecie. Pytanie numer 1. Najczęstsze. Czy to boli? Nie.
A kurwa! Zdarda debilu jebany!
Dobra, trochę. Troszkę. Czy są ochraniacze na pikpoka?
Ała, mu zaraz zajebie!
Są. Nie ma. Są. A... Dobra, nie ma. Jakich zasad przestrzegać? Jak wygrywać? Dobra, co się liczy w tej grze? Orientacja w terenie. No to jeżeli macie orientację w terenie, no to duży plus. Chyba że jej nie macie.
Tam jebnę.
Tam są twoi.
Gdzie?
Orientacja w planie. Czyli jak sobie wymyślicie plan, to dobrze byłoby go przestrzegać. No, chyba że nie.
Ej, czy ja pobiegłem za daleko? No, delikatnie. Gotowy?
Lepiej tak. Ostrożność jako pojęcie ogólne. I ostrożność, jeśli już przynosicie ze sobą materiały pirotechniczne, jakieś tam wybuchowe, dobrze byłoby ją zachować.
Tam jebnę pod to. Ała, kurwa!
A jeżeli nie, no to chociaż potrafić się z tego uśmiechnąć, potrafić się z tego cieszyć.
Paluch ma spalony!
Jeśli nie, no to chociaż...
Pierdolę taką grę!
Chodź.
Co jeszcze się liczy? No dobrze by było, gdybyście przyszli z taką wspaniałą umiejętnością rozróżniania swojej drużyny od drużyny przeciwnej. Bardzo się to przydaje.
No to od swoich.
No, ale do bazy się cofnij. Jak ty jesteś czerwony, a tu są niebiescy z tej strony. Czerwoni tam się cofają.
Aha.
No a <laughs> jeżeli się nie uda, trudne zadanie dla niektórych, no to co się liczy i co gwarantuje dobrą zabawę? Dystans do samej gry.
To co? Dobra, je.
A biorąc wszystko to razem w jedną kupę, wszystko do jednej kupy, o, w ten sposób. Jeżeli Wam to odpowiada, no to zapraszamy na pole Area 51 Paintball Grodzisk Wielkopolski. Sezon 2014 już trwa. Jest zajebiście ciepło. Zapraszamy. Cześć.
Лишь потому, что я люблю и так отчаянно люблю, что без тебя я не могу прожить и дня. Верь, что я люблю тебя и вижу.